Cześć, witajcie, z tej strony Natek i w tym filmie wam pokażę modyfikację, która dodaje dużo różnych wersji do samochodu Ibishu Wigeon. A więc jak widzicie, tutaj są dwie wersje z ogromnymi kołami i tutaj na dole są jakieś inne wyścigowe wersje. I ja teraz mam tą wersję z największymi kołami i jak tutaj widzicie, to ma naprawdę duże koła. Ciekawe, czy dałoby się tym jechać na tylnych kołach tylko. Tak. Przednie koła się podnoszą. No to chyba tak trochę trudno by było nad tym zapanować. Ojej. Okej. No patrzcie, to ma takie duże koła jak to auto. Obawiam się, że to auto było trochę za wysokie. To jest naprawdę <laughs> szybkie. Jak widzicie, to już jedzie z 100 km na godzinę i straciłem nad tym kontrolę. Ale tutaj jest takie auto, które mógłbym spróbować przejechać. To nie jest takie łatwe. Chyba przejeżdżanie innych aut tym autem nie robi zbyt dużo szkód, ale jest jeszcze wersja taka dziwna off-road. Przetestujmy ją. I jeszcze tam były jakieś inne wersje wyścigowe. Ojeju. No to się naprawdę fajnie jedzie, tylko trochę trudno nad tym zapanować, jak się rozpędza, ale jak już się rozpędzi, to już się tym dobrze jedzie. Wow. Przeleciałem to auto. I teraz w to wjadę, no. Chyba ten silnik i ta rama się nie psują zbyt dobrze. Tam wjechałem w ten słup i się nic nie stało. Ale to auto jest naprawdę bardzo fajne. Ale przetestujmy jeszcze wersję wyścigową. I ta wersja ma dość duże koła i spoiler. No to jedziemy. Wow, to już ma 100 km na godzinę, to jest naprawdę szybkie. Tak, bardzo szybkie. A więc to jest naprawdę bardzo fajne. Wow. To mi się naprawdę fajnie jeździ. To normalnie musicie to przetestować, jeżeli macie BeamNG. Jest jeszcze jedna wersja terenowa, co ma trochę mniejsze koła. Mam nadzieję, że teraz się tym będzie trochę łatwiej jeździć. To jedziemy. To ta wersja może nie jest taka szybka jak ta wcześniejsza. I tą wersją się także dużo łatwiej jeździ niż tą z tymi ogromnymi kołami. Dobra, no to jedziemy. 300... Nie 300, co ja mówię? 140 km na godzinę, coś tam wjechałem, tutaj w to auto. No to auto ominąłem. Za bardzo mi się nic nie stało. Może troszkę.
No. Wow. <laughs> Ciekawe. No to jedziemy, tam jakieś auto. Minęło tam jakieś auto też wjeżdża w prawo. Tutaj nie ma żadnych aut, w które mogę wjechać, a więc jadę tutaj w pobocze. A myślałem, że to auto odniesie więcej obrażeń. Ale jeszcze przetestujmy to auto na torze i nie będę testował tego auta z tymi ogromnymi kołami, ani tego z trochę mniejszymi kołami, tylko myślę od razu wezmę tą wersję wyścigową, bo tymi autami z dużymi kołami się dość słabo jeździ. To jest chyba wersja wyścigowa jakaś inna. Tym się chyba zbyt łatwo nie da driftować. No chyba nie, ale zobaczmy, jak to wygląda od środka. Od środka to chyba wygląda normalnie, tak jak inne wersje tego auta. Zauważyłem, że jak to auto wpadnie w poślizg, to się przekręca. Może nie teraz, ale wcześniej wpadłem w poślizg i auto się przekręciło 360 stopni. Tym się naprawdę ciekawie jeździ. No to zobaczmy, do jakich prędkości to się rozpędzi. To już jadę 250 km na godzinę, 270, 280, 286 chyba było. Może maksymalnie do 300 to by się rozpędziło, ale z tego naleśnik. Jedziemy i ja skręcam, a to nie skręca. Ciekawe. Tutaj gdzieś chyba jest wyjazd. No tutaj był wyjazd z toru, ja go ominąłem. Dobra, to tutaj powinien być ten tor. No to jestem już na tym drugim torze i myślę, że tutaj przetestuję tą wersję z tymi średnimi kołami, bo tą wersją z dużymi kołami się jeździć nie da prawie. I później przetestuję tą drugą wersję offroadową. No to jedziemy. Więc ja nitra na razie nie będę włączał, bo wystarczająco ciężko jeździ bez nitra. To jedziemy, to jest bardzo stabilne. Tylko się tym za bardzo skręcać nie da. Dobra, zobaczmy, jak to skoczy. Pierwsza skocznia. Dobra, za bardzo nic się nie stało. To teraz przetestujmy tą drugą wersję offroadową. No to jedziemy. Ta wersja, myślę, ma trochę mniejsze koła, ale dobrze jej idzie. Wow. Ja miałem wrażenie, że tam trochę wcześniej driftowałem, albo coś takiego. Da się tym driftować. No trochę krzywo wyskoczyłem. Próbujmy jeszcze raz. I dobrze wylądowałem.
Dobra, a więc już ukończyłem ten tor. Jestem już na tej mapie ze skocznią i mam to auto z największymi kołami. I później przetestuję tą drugą wersję wyścigową. Jeżeli ja dodaję gaz, to przód się od razu podnosi i wtedy nie mogę kontrolować tego auta i jak widać, to się nie rozpędza bardziej niż 100 tam 50 i to nawet 100 metrów nie przeleciało. Dobra, mam pomysł. Ja teraz wyłączę silnik tak, żeby się to auto toczyło, bo wcześniej chyba silnik coś robił, że się bardziej nie rozpędzało. To jedziemy. Mam nadzieję, że się bardziej teraz rozpędzi i dalej skoczy, ale nie wiem. Te duże koła mogą mieć coś z tym związanego. Ja backflipa zrobiłem. Mam teraz nitro włączone. Teraz się rozpędzam i jak już się przestanie rozpędzać, to wtedy wyłączę silnik. Tak, teraz się przestał rozpędzać. To o, wyłączam silnik. Dobra, nie wiem, to nie zadziałało tak dobrze, jak ja myślałem. Allora, to się turla. To był naprawdę słaby wynik. Nawet 100 metrów nie przeleciał, tylko tutaj. Tutaj jest chyba 0, tu jest 50 metrów, a tutaj jest jakieś 70. No więc to jest nie najlepszy wynik. Ale jeszcze mam o tą wersję. To mnie bardzo ciekawi, jak daleko to skoczy, bo to ma chyba jakiś trochę lepszy silnik niż tamta wcześniejsza wersja. No to jedziemy. Już jadę 200 km na godzinę. Tamta się nie rozpędziła bardziej niż 160, a ta jechała 260. Widać, że to nie było za bardzo stabilne w powietrzu. Ale jeszcze przetestuję tą wersję ze spoilerem, bo to może, myślę, pomóc. To jest ta najszybsza wersja chyba. 300. Dobra. I lecę 450 metrów. To jest naprawdę dobry wynik w porównaniu z tą pierwszą wersją. Więc mamy już tą mapę z tą górką oraz tą wersję ze średnimi kołami. To jedziemy już, jadę 300 km. 300, 100 km na godzinę, 170. I zjechałem z drogi niestety. Mam wrażenie, że to auto się będzie trudno kontrolować. Tutaj pierwsza przeszkoda. Nic się nie stało. To jedziemy dalej. Teraz muszę trafić w tą skocznię.
Tego auta nie da się kontrolować. Dobra, to spróbujmy tą drugą wersję i mam nadzieję, że tym będzie lepiej jechać. Dobra. Jak na razie nie ma takich problemów z kontrolą jak było w tym poprzednim aucie. Może teraz troszkę buja. Dobra, i dość prosto wjechałem na tą skocznię i to się naprawdę przez długi czas nie stało. Szyba nie wyląduje na kołach. Właśnie spadłem. A więc myślę, że spróbuję jeszcze tą wersję z spoilerem. Mam nadzieję, że to coś pomoże. Wow, to tam wyleciało. Ciekawe. Jedziemy, to się chyba bardziej nie rozpędzi niż te 280 km na godzinę. Dobra, to jedziemy. Tutaj skaczemy i ten spoiler. Może trochę pomógł, ale straciłem całkiem kontrolę nad autem. A więc to auto nie zalicza tego testu. To teraz przetestujmy zawieszenie tego auta. Tam widzicie w tle? Ja chyba spadłem z tego klifu. I ja znowu wziąłem tą średnią wersję, bo tą z największymi kołami się nie da kontrolować i tą też się nie da kontrolować. Tak jakby miał trochę wolniej, to by może łatwiej było by tym jechać. Dobra, biorę tą największą wersję. No to jedziemy. To auto się nie rozpędza bardziej niż te 160 km na godzinę. A więc to może mi dać jakąś przewagę, ale to strasznie wolno jedzie w porównaniu do innych aut, którym jadę po tej mapie. Dobra, nic się nie dzieje. Może się uda. Idziemy dalej. Udało się. To zobaczymy, czy uda mi się przejść resztę tych przeszkód. Ale no raczej się uda. No to ma takie duże koła, że... Ej, czemu te przednie koła się nie kręciły? Okej, ciekawe. Dobra, dalej jadę. Jeżeli się wrócę tam na ten tor... No nie wiem, chyba mogę zaliczyć to temu aucie, bo dojechało na sam koniec. Dopiero na samym końcu się przewróciło. Tak. No to udało się. Ukończyłem ten tor tym autem. Naprawdę się tego nie spodziewałem. Ale jeszcze tylko chcę to przetestować tą wersją wyścigową i to się temu nie uda. A ja po tej pierwszej przeszkodzie wyleciałem w powietrze, więc to auto za bardzo szans nie ma, myślę. Tak, i tutaj wjechałem w to i wyleciałem w powietrze, no. Okej, przez to chyba przeleciałem albo coś.
No. Nad tym w ogóle kontroli nie ma, jak się jedzie tak szybko. A więc jeżeli ten film wam się spodobał, to zasubskrybujcie mój kanał i zostawcie łapkę w górę. Dziękuję wam za oglądanie tego filmu. Cześć!